Są połączone ze sobą taką specjalną szwajcarską gumą. A dlaczego jest to? Dlatego, bo ziemia pracuje. To nam się tak wydaje, że ta podłoga tutaj pod nami ugięła się co najmniej 5 mm. Co najmniej 5 mm ugięła się pod nami wszystkimi. Ziemia też pracuje i nawet wszystkie budynki dłuższe są przecięte, czyli są zdilatowane. Zdilatowane są budynki, a co dopiero 600 kilkadziesiąt metrów budowla. Ona się składa z 34 części i są wtopione gumy szwajcarskie, to jest gruba, gruba guma, wtopiona jest w jeden blok i w drugi blok. No i ta guma zawsze jak się budowało, rezerwa zwinięta leży i w miarę podnoszenia, podnoszenia jest tyle ucięta, żeby było na wszystko. Więc ona jest zbudowana i jedną taką sekcję zostawia się pustą. Zostawia się pustą. No i następnie buduje się grodzę z drugiej strony. Z drugiej strony buduje się grodzę. A rzeka już płynie tylko przez tą jedną sekcję pustą. Już tędy płynie. A tutaj się robi grodzę, bo będziemy budować drugą część zapory. Drugą część zapory. I w tej chwili zbudowana już jest cała zapora. I w pewnej chwili opuszcza się takie wielkie bloki, zasuwy, takie olbrzymie bloki i od tej chwili piętrzy się jezioro. Ale nie możemy całkiem zabrać wody, bo rzeka musi płynąć, bo muszą żyć ryby, muszą być stała gospodarka wodna, ścieki i tak dalej, więc woda płynie już tylko przez tak zwane upusty denne. A więc zaporę wodną można spuścić różnymi rodzajami, rurociągami, przez elektrownie, przez turbiny, można spuścić również przez upusty tak zwane denne. No i tam płynie woda z olbrzymią siłą, no ryby chcą, szału dostają, chcą płynąć w górę rzeki, bo ryby zawsze płyną w górę rzeki, skaczą na kilka metrów do góry. Rybki, ale nie mogą się już dostać. Oczywiście będziemy mówili o przepławkach. I tutaj już przez upusty denne. Ale głównie piętrzy się jezioro. Więc ja, jak byłem w tym okresie czasu, kiedy zapora wodna już sięgała najwyższego poziomu, to przez 3 miesiące nie padał deszcz. Przez 3 miesiące nie padał deszcz. Lipiec, sierpień i wrzesień gdzieś jakieś... No i wszyscy inżynierowie na zaporze wodnej byli troszeczkę zmartwieni tym wszystkim, dlatego, bo trzeba piętrzyć. Było codziennie zaznaczaliśmy, w którym miejscu woda była wczoraj, a w którym jest dzisiaj. Woda zalewała łąki pełne kwiatów.
Następnie ostatni ten rysunek schematyczny to jest pokazana tak zwana niecka wypadowa. Mianowicie to jest takie dodatkowe malutkie jeziorko z tej strony, dodatkowe malutkie jeziorko, przez które przepływa woda już dalej, wychodząca z turbozespołów elektrowni. A więc ta niecka wypadowa, o tej niecce wypadowej kilka słów jeszcze będzie później. Teraz tu są pokazane właśnie te sekcje. Tu jest woda górna, a tu jest woda dolna, więc widać, że to wygięcie tej zapory jest niekorzystne. Ono jest wygięte w kierunku wody dolnej. No ale to jest zapora typu ciężkiego, więc oczywiście wszystko powinna wytrzymywać w tym. I żeby zbudować taką zaporę, musimy wylewać olbrzymie ilości cementu. I do tego była dźwignica, tak zwana linowo-torowa, że w tym miejscu jest tak zwana wieża stała, a w tym miejscu jest wieża ruchoma, chodzi po łuku. A to jest wielki łuk, o tutaj u góry widać, wielki łuk i po tym łuku jeżdżą wagoniki, potężne takie beczki, kilka metrów sześciennych betonu. No i oczywiście dojeżdżają do pewnego miejsca, no i ten beton jest wylewany za pomocą. Ten dźwig był dźwigiem brytyjskim.